Dennica osiatkowana, tak zwana higieniczna, posiada lądowisko oraz metalową zasuwkę, która umożliwia zamknięcie ula. Jest to przydatne przy koszeniu trawy, przenoszeniu ula. Chroni również przed gryzoniami. Wylotek można regulować na dowolną szerokość. Dennica z tyłu posiada wkładkę PCV, która służy do monitorowania osypu warozy oraz ocieplenia gniazda wiosną. Korpus 10-ramkowy, bezwręgowy, grubość deski 25 mm z frezowanymi uchwytami. Kolejnym elementem ula jest daszek, który pełni kilka funkcji. Pełni funkcję podkarmiaczki, jak i również powałki. Jest wygłuszony i ocieplony styrodurem oraz obity blachą aluminiową z zewnątrz i od środka. Po bokach posiada regulowane otwory wentylacyjne, które w dowolny sposób można otwierać lub zamykać. Daszek zamykany jest na klamerkę.